Ona. Ulotna indywidualistka. Pełna znaczeń i emocji. Jedyna taka na świecie. Jej kolor ma znaczenie. Nie zmieniaj tego. Miliony ją podziwiają. Ubierają się w jej barwy. Nigdy nie wychodzi z mody. Stale obecna w naszym życiu. Podczas meczów, skoków, tam gdzie duma i radość. Łączy Zagłębiaków, Kaszubów, Ślązaków. Łączy ciebie i mnie. Znasz ją. Porozmawiajmy o niej, bo jesteś jej częścią.